Jak szaleć, to szaleć.
W walentynki w Oskardzie z portalem L M kropka P L i Radiem Z Gold zobaczycie dwa filmy: Warsaw by Night i pięćdziesiąt twarzy Greya. Nie zabraknie konkursów i ciekawych nagród. Koniecznie nie przegap. Pedro Almodovar przedstawia dziką komedię, w której sześciu na co dzień spokojnym ludziom nagle puszczają nerwy. W świecie, w którym liczy się tylko wydajność i sukces, przechytrzą system i będą walczyć o siebie, nawet jeśli będzie to wymagało przekroczenia cienkiej granicy między normalnością a szaleństwem.
Co łączy miłość i kino?
W walentynkową noc w kinach Helios pokazane zostaną filmy, z których oboje będziecie mieli wielką przyjemność. Dzień z życia blondynki, bezwstydny Mordekaj, a następnie romantyczne i wzruszające Love Rosie i Mapy Gwiazd. Będzie bardzo zabawnie, a chwilami romantycznie. Nie zabraknie też mocnych i dramatycznych przeżyć. Klaps nie jest przysłowiowym harlekinem. To raczej znakomita zabawa konwencją i nieustanne puszczanie oka do widza. Okraszone dodatkowo świetnymi piosenkami, między innymi z filmu Kabaret czy z repertuaru Enrique Iglesiasa. Spektakl wyreżyserował mieszkający w Polsce Kanadyjczyk John Weisgerber, ale cichym bohaterem sukcesu tej inscenizacji jest tłumacz. To Bartosz Wierzbięta, człowiek, który brawurowo przełożył na język polski dialogi do takich hitów jak Shrek czy Madagaskar. Lloyd Newson przeprowadził wywiad z pięćdziesięcioma mężczyznami, żądając od nich szczerych odpowiedzi na temat inicjacji seksualnej, miłości i seksu. Pośród jego rozmówców znalazł się właśnie tytułowy John. Co sprawia, że jego opowieść jest tak niezwykła i poruszająca? Nie przegap Venti Live w kinie studyjnym Centrum. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.